Hej, cześć, siemanko, z tej strony Czarls i dzisiaj zagramy sobie w Far Cry'a czwóreczkę. Po ostatnich failach, po ostatnich super, super przygodach. Trzeba nagrać kolejny odcinek. Nawet nie wypowiem się na temat tych faili, bo to było coś mega słabego. No nie popisałem się we wcześniejszym odcinku, w tym co nie wyszedł, to już w ogóle nawet dobrze, że nie wyszedł. Z jednej strony. Albo znaczy szkoda może, że nie wyszedł, może. Ale no... Też się nie popisałem, bo nie przestawiłem. Tam było wszystko git w nagraniu, ale oczywiście oprócz tego, że się nie było tego nagrania widać. Zjedźmy na dół tak, żeby nam się nic nie stało. Okej. Idźmy do tej... Idźmy do następnej misji. O, tutaj jest wioska jakaś. Pozbierajmy skrzynki sobie. Co to jest za niebieskie coś? Plakacik. No to plakacik robimy out. Jak plakacik robimy out, no to sobie ściągniemy jeszcze tutaj to. I tutaj to. I jeszcze jedno. Gdzie ta jeszcze jedna skrzynia? Tutaj nie wiem czy... Nie, dobra, mamy. Jeszcze jedna skrzynia. Ale mamy siana. Ale mamy siana. Dobra, weźmiemy sobie kłada może. Weźmiemy sobie kładzika. O, umiejętności, elegancko. Bo ja chcę sobie zrobić umiejętność następującą, czyli eliminacja rzut nożem, śmierć z góry. Ale to chyba jest ciekawsze, bo to tak, rozpocznij eliminację za pomocą F, a następnie rzucić jego nożem wroga. Tak, elegancko, to właśnie o to mi chodziło. Ale mamy jeszcze jedną umiejętność. To czekajcie, to sobie wrzucimy ją na przykład do... A może sobie do tego dorzućmy po prostu. Dobra, jedźmy do punktu. To jest wieża. Ten zrzut tutaj na tym, to już tłumaczyłem, że domyślam się, że to jest coś takiego, że dostarczenie, że my dostarczamy jakieś rzeczy, tak? Bo w trójce, że trzeba było lecieć do jakiegoś nie wiadomo czego i zakotwiczmy tu się i zjedźmy na dół. Dobrze, masz nieskończoną linę. Dobra.
Aha. No dobra, no wszystko mamy. A to można było zjechać to. Dobra, nie było tematu. I muszę coś zrobić, żeby mi ta myszka nie zjeżdżała, bo mam... Mówię, to na razie jeszcze jest studio moje to... Strażnice. Zróbmy sobie to po cichu, postarajmy się to zrobić. Ja nawet zapiszę. Zapisz i wyjdź. Nie da się tak zapisać tu? No dobra. To spróbujmy to zrobić bez faila. Mają powalonego tamtego? Czy ja dobrze widziałem? To jeszcze jest o tyle dobrze, że nie ma... O, mają słonia. Okej. A jak tego słonia wkurzyć im? Dobra. Czekajcie, bo żebym ja tego nie sfailował za bardzo. To będzie dobrze. Na razie mam... Akurat z łuku to już dawno nie strzelałem w Far Cry i mogę mieć lekkiego takiego raka, że tak powiem, z tego łuku strzelać. Starajmy się jakoś zejść tu na dół. Okej, to nawet by nam wyszło. A spróbujmy strzelić tego słonia, co się stanie.
Oh no! Elephant! Look out! Look out!
To byśmy... Słoń tutaj zrobi chyba robotę, tak mi się wydaje. Słoń zrobił robotę? <laughs> Tak, słoń zrobił robotę. Elegancko, nie wiedziałem, że tak prosto pójdzie. Bałem się to zrobić, ale to wyszło elegancko, ale trzeba będzie słonia powalić. Z akacza, bo ze strzał to... A, to tylko tyle wystarczyło zrobić.
First the hostages, then the outpost.
Ale to było praktycznie...
You're not much of a listener, Ajay, but I have to admit, you've done a good job today.
Tak naprawdę to było oskryptowane w takim razie.
Thanks.
Praktycznie.
It just felt like the right thing to do.
Your mother would be proud. You want to reach, what is it, Lakshmana?
Getting there won't be easy.
Teraz nagle taka jesteś miła.
We lost the north to Pagan Min years ago and we're struggling here in the south.
Ciekawe. Nie, to chciałem oczywiście. Jak nagrywam, to próbuję kombinować za bardzo.
I promised my mom I'd bring her ashes there.
Nie gram tak, jak ja to zrobił.
It was her dying wish.
Think about it, Ajay. Your mother knew exactly what would happen once you showed up here in Kyrat.
Taka się do mojej matki tutaj.
The son of Mohan Ghale returning to the war-torn land of his birth. <laughs> Ishwari was a smart woman. You being here and helping our cause is no accident.
No.
Stand with us, Ajay. Join the Golden Path, and I promise you, you will fulfill your mother's dying wish. Whether it was to spread her ashes at Lakshmana or to accomplish something greater.
Okej.
Did my parents really start the Golden Path?
They did. Their goal was to free Kyrat from Pagan's regime. Now you have a chance to help us finish the work they started. Just think about it, Ajay.
Pomyślę o tym.
Oh, Mom. Looks like we're staying.
<laughs> No ta. Pierwszy akt zakończony. Ukończono. No okej. Czyli co my tu mamy teraz? Jesteśmy kolejne punkty. Może zróbmy sobie coś. Umowa handlowa, sklep, może teraz kupuję strzały wybuchowe. Okej. A co to jest? Przytrzymaj jeździ na słoniu. Ej, to chcę. To chcę na słoniu, to chcę jeździć. Ej, yo. Nawet nie wiedziałem, że takie coś może współpracy. Okej. Dobra, nie wiem. Ej, to jest dobre. To jest dobre. To zbierajmy skrzynki sobie tu. Albo nie. Jedźmy pierw tu. Jedźmy tam. Weźmy sobie jakąś furę. Weźmy jakąś furę i jedźmy odbić sobie kolejny. Dobra, idę z buta, ty. Jedźmy, idziemy, odbijemy sobie. Co to jest? A słup, ciekawe czy pod napięciem. Okej, okej. To co jest to fioletowe? O, okej.
I see the enemy! Don't turn your back!
Ty, no weź się garnij, gościu.
Haram Khor! This is my end.
Dobra. Nie przemyślałem, tak myślałem, że będę mógł rzucać nożem, lecieć do następnego nożem i tak.
So be it.
Dobra. Mogłem rzucić w niego też. Ale dobra. Co my tu mamy? Śmierć z dołu. Wymagana jest tego śmierć z góry. A śmierć z góry też 2 kosztuje tutaj, tak? No dobra. Kombinacja. A mogę rozbudować ją? Nie mogę. Skóra nosorożca. Jestem odporny na palanie, to bym wziął. Ale wam powiem, że troszeczkę bardziej rozbudowana jest ta czwórka, jednak jak na razie to wam powiem, że czwórka najbardziej mi się podoba. Najbardziej mi się podoba czwórka z tych wszystkich, co do tej pory odsłon Far Cry'a. Bo grałem w New... Znaczy New Dawn też jest ok, ale ta fabuła już tak jakoś tu jest dużo ciekawych rzeczy. Niby New Dawna praktycznie przeszedłem, czy nawet przeszedłem bez raz, ale tak niechętnie tam, no tak ta fabuła no była taka, jaka była. To jest jakoś tak zajeżdża mi trochę bardziej trójką, więc dlatego może tak jestem bardziej pozytywnie nastawiony do niej. Bez coś tego wędrowca tu. Uzupełnijmy sobie amunicję, ale kupmy sobie tą broń, co żeśmy mieli. Uzbrojenie. Albo się dobra, wstrzymamy się z tego względu, że już wam tłumaczę czemu.
Your business is appreciated.
Pójdziemy sobie na wieżę. A że na wieży, po odblokowaniu tej wieży odblokują nam się też darmowe jakieś bronie, no to wykorzystamy sobie dwie pieczenie na jednym ogniu upieczemy po prostu.
RJ, always a pleasure to see you.
Mi się da zakręcić, nie? Tak? To jest to? To jest za duży młynek. Okej, ale dobra. To mamy tu downów.
ये क्या चुतिया है?
Elegancko. Elegancko. Już mi się zaczyna podobać, bo jest dużo trybów eliminacji.
A, to są ta wieża jakieś głupoty gada na temat Golden Path. Tak. Na pewno.
Bartender! Night, the Southerners look more like the demons they are. It's nothing. I hate
Okej.
You coward! For me!
Dziękuję. Z tej strony. Gdzieś tu musi być jakieś magiczne wejście na górę. Weźmy to, usunmy tą propagandę. To jest zawsze fajne rzeczy, jak się zastanowić, jak tu wejść. No nie. Nie no, gdzieś tu. Dobra. O, biegną jakieś downy. Leży. Gdzie ten głupek jeszcze? Strzał w głowę. Niezły strzał w głowę. To weźmy w sumie tą wieżę, bo gada i gada. Skoczmy tu na górę. Hop. Ładny widok. Nie no, ja to mam zeza. Dobrze mi już niedługo przychodzi normalna myszka, a nie jakieś gówno, bo już tym strzelać nie idzie. Przewodowa myszka ostatni raz. Jeszcze do... Na takim teraz prowizorycznym tym, jak ja to gram, to... Ale że co ja mam zrobić?
Royal Army patrols are for your safety and the security of Kyrat.
Nie no, no to przyszłem chyba, co?
Be sure to give them the right of way at all times and avoid any sudden movements when approaching them.
Tutaj. Tutaj.
Any orders received from Royal Army patrols must be obeyed completely.
Tu. No i do góry. I koniec.
Failure to comply may lead to severe consequences. May Pagan's light shine upon you all.
Jezu, niech ona już przestała gadać. Głupot na tej górze. Trzeba usunąć to, zniszczyć to jak najszybciej, bo już nie idzie jej słuchać. Propagandy. Puszczania i gówna. Weź to pierw wywal. O, z czym się kliknęło na operę. Dostałem powiadomienie na operze i... Dobra. No i co? Zdobędziemy fajne miejsce kolejne. I troszeczkę mapki. Dom. O, tu może być coś ciekawego. O! Leża tygrysa. Tygrys pewnie będzie potrzebny, jako skóra tygrysa będzie pewnie potrzebna do czegoś. Za darmo w sklepie. No dobra, a teraz ktoś mi powie, gdzie są te wszystkie skrzynie jeszcze. A, tu wszystkie są. Oj. Przepraszam. Dobra, weźmy tego tutaj. Okej. Dostawa. Te dostawy to róbmy sobie naprawdę, jak będzie na to czas. Bo to są takie na czas rzeczy. Ten odcinek, co my żeśmy dopiero zaczęli tak naprawdę. Więc ja bym jeszcze w tym odcinku chociaż... Co bym zrobił? Co ja bym zrobił tu? Czekajcie, co my tu mamy takiego zrobimy? Mamy jakąś misję? Dobra, rozpocznij misję. Ten fragment dziennika to... Misję śladku.
Dobra, dzisiaj zróbmy sobie troszeczkę, odbijmy sobie tu. Polecimy w tą stronę, odbijemy sobie tą. I w następnym odcinku sobie zrobimy jakiś ten, troszeczkę odsłońmy tego. Trzeba też zdobyć jakieś rzeczy prawdopodobnie do wykonywania tutaj przedmiotów. Portfel, potrzebujemy tych małpek. Trzy świnie nam potrzebne są, żeby powiększyć plecak sobie kolejny raz. A tu nam potrzebny może miodożer. Miodożer. To jest miodożer w ogóle, to mi nic nie mówi. Miodożer? Nic mi to nie mówi. Dlatego fajnie byłoby sobie odblokować to. Albo nie, kolejną wieżę pierw odblokujemy. Odblokujmy sobie wieżę, potem pójdźmy do niego misję zrobimy może.
Ravi Rana here, and listeners, I got a bone to pick. I am sick of Pagan's propaganda.
Albo spróbujmy sobie do niego misję.
I mean, it's all bullshit.
Podejdziemy pod misję do niego.
Seriously, who writes this stuff? What do you have, a PhD in writing bullshit?
Klucz.
It has to be soul-crushing just typing out thousands and thousands of lines of the same shit, saying every day, hey, Pagan is great, Pagan is wonderful, Pagan is awesome, Pagan is an amazing golden god who pisses out champagne and shits caviar.
Dobra, jedziemy tu.
You know, actually, if I could piss champagne and shit caviar, what I would do is I would bottle and package that and then sell it to rich people as a premium.
Dobra, na razie nie będziemy tam nic odbijać.
That'd be great. And then I would just stuff my face with lots and lots of like saag paneer and make sure that I can just keep the shit and piss going.
Jedźmy zrobić to. Ustawiłem automatycznie, zobaczymy, jak to będzie prowadzić.
I would be generating my own income. That's pretty awesome, actually.
No, spoko opcja.
I'm losing that idea.
O, muzyka się zmieniła. No ale ja szybciej pojadę niż to prowadzenie ich.
The following is an announcement from the Ministry of Communications. Radio towers in Kyrat are the sole property of Pagan Min.
Dobra, rura.
Tampering with these towers is a serious offense.
Do tego Radio Tower.
If you witness anyone attempting to scale a radio tower, you should
Dobra, wyskakujemy, idziemy z buta już. Daleko chyba nie zostało do tego, co? No co, on się zmęczył, jechał samochodem i się zmęczył? To jest przecież niemożliwe. Ale w tę górę. Odbijmy sobie jeszcze to i zobaczmy. I pójdziemy tam do tamtego tego, sprzedamy rzeczy i w następnym odcinku.
A, strasznie przydarzy. Niech jeszcze jadą teraz ci. Jadą na mnie, nie? Jadą, jadą. Dobra, to znikli ludzie. Jakimś golfem. Jedynką. Skakuj, hop. I tu teraz hop, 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 dawaj, dawaj, dawaj. I ciekawe, czy coś tu będzie z tych żołnierzy. O, wąż. Tak jak w trójce. Ciekawe, czy będę mógł z węża zbierać? Nie można nic z węża zbierać. A to szkoda, bo skóra węża jest towarem drogim, więc aż dziwne, że nie jest. Ulica została uznana za zagrożenie dla zdrowia oraz ogólnego bezpieczeństwa. Oficjalnie do wyburzenia. Dobra, i tak ogólnie do wyburzenia to ja sobie wejdę na górę, co? No tak, trochę nie wiem, co się odpierdala właśnie. Gdzie mam się dostać w ogóle? A, tu. To dobrze, że tam poszedłem, bo to będę szukał. Dobra, to teraz tak. Tu mamy miejsce do strzelania. Niech leży. Nie się kręcił przynajmniej na... Zobaczy nas przynajmniej. No mówię, dojdziemy na górę. Pójdziemy do tego, zapiszemy sobie gdzieś tam. I będzie git. I w następnym odcinku zrobimy sobie już misję niego. Bo co? Strasznie dużo czasu nam zajdzie tutaj takie wszystko robię. Już nie chcę, żeby odcinki trwały nie wiadomo jak długo. Mówię, no i troszeczkę urozmaicimy sobie. O proszę, nawet wyszło. Nawet nam to wyszło. Teraz tak, gdzie mam się dostać? W drugą stronę. O, czerwona skrzynia. Dobra, wyłącz to już tam.
No i mamy trzecią dzwonnicę. Uff. Szpital polowy. Odkryto. Dobra. Nic specjalnego. Dostaliśmy darmo w sklepach. Bujnijmy się teraz gdzieś. Nie mogli tutaj szybką podróż zrobić? Czy nie możemy tu szybkiej podróży zrobić? Nie możemy. Zróbmy sobie tu szybką podróż. Ja sobie tu zapiszę. Weźmiemy sobie, przygotujemy się pod ten następny odcinek tak naprawdę. Odblokowano, odblokowano. Zobaczymy, co jeszcze, bo to tylko tak chyba pokazuje tak, o, chyba tylko nam pod te dwie bronie odblokowało. Tu mamy coś takiego. A, musielibyśmy mieć jakiś taki mały pistolecik. Tylko że nie strzał serią, tylko normalnie. I kupmy sobie może to faktycznie, ale to jeszcze zablokowane. Fajnie byłoby mieć jakiś dobry pistolecik taki. No to lepsze z tego akacza sobie zróbmy to jeszcze raz. Kupmy. Teraz to zmodyfikujmy. Tak. Tak. Nie, koloru nie potrzebujemy kupować. Mamy amunicję i sprzedajmy wszystkie te nasze niepotrzebne rzeczy. Mamy kolejną umiejętność jakąś. A pierwsza z tych, przeładowanie w biegu, to nam się przydało. Bo przeładowanie w biegu to będzie dobre. Grabienie to jest automatyczne grabienie, to też trzeba by było wziąć. Tylko to też trochę nam zapełnia szybko inwentory, że tak powiem. Dobra, ja się kimnę tutaj i akceptuję. Ja mówię, ja się trochę kimnę i do następnego odcinka się zobaczymy.
Już czy Huraku, czy Hurkadzie, czy jak on tam się kurde nazywał. Więc ja się z wami żegnam i mam nadzieję, że ten króciutki odcinek się wam podobał. I do zobaczenia w następnych, już jak będziemy robić tę misję główną raczej. Bo wszystkie te poboczne to sobie zostawimy na później. Takie, tak samo jakiś ten, już mamy odkryte. Zrobimy sobie misję i w następnej tej misji właśnie, po tej misji zrobimy sobie jakiś tam pewnie któryś ze strażnic. Tutaj, nie wiem, tą którąś malutką strażnicę. No i tyle. Także ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć.